Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. W dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia witam się z Państwem i zapraszam na Teledziennik. Na wokandę Sądu Rejonowego w Świdnicy wróciła sprawa psa. W styczniu tego roku Sąd Okręgowy w Świdnicy wydał wyrok pół roku bezwzględnego więzienia dla mężczyzny, który katował zwierzę, a następnie porzucił je zapakowane w worku na polu. W styczniu dwa tysiące trzynastego roku sąd rozpatrywał apelację po pierwszym procesie, w którym Jan S., sąsiad właścicielki psa, przyznał się do winy i został skazany na pół roku więzienia. Krystyna B., właścicielka psa, skazana została na karę czterech miesięcy pozbawienia wolności. Skazana wniosła apelację. Sprawa ponownie wróciła na wokandę. W piątek dwudziestego piątego kwietnia przed Sądem Rejonowym w Świdnicy zeznawała w sprawie oskarżona i przedstawiciel Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami z Wrocławia.
Sąd Okręgowy, będąc sądem apelacyjnym w tej sprawie, zadecydował, że w stosunku do oskarżonej zachodzi przekwalifikowanie, znaczy zmiana kwalifikacji prawnej czynu z podżegania do usiłowania zabicia psa na współsprawstwo w, w takim, w takim, w takim procederze. Mało tego, sąd okręgowy stwierdził, że oskarżona, będąc inicjatorką tego procederu, winna otrzymać znacznie wyższą karę niż już skazany, skazany, który dopuścił się bezpośrednio czynu sprawczego, czyli on uderzał tego psa metalowym kijem, natomiast no, gdyby nie, gdyby nie oskarżona, do tego zdarzenia w ogóle by nie doszło. Tym samym sąd stwierdził, że rzeczywiście powinno tutaj nastąpić zmiana kwalifikacji prawnej czynu z podżegania na również usiłowanie. Stąd sprawa wróciła ponownie na wokandę do sądu pierwszej instancji.
Sąd powołał dodatkowych świadków, córkę i męża Krystyny B. Podczas następnych rozpraw zostaną po raz kolejny przekazane materiały filmowe, zdjęcia i opinie biegłych. Ponad milion złotych tyle zaoszczędził powiat wałbrzyski na zimowym utrzymaniu dróg. Kwota ta pozwoli na wcześniejsze rozpisanie kolejnych przetargów. Łagodna zima pozwoliła na spore oszczędności w powiecie wałbrzyskim. Tegoroczny sezon zimowy powiat ziemski kończy z ponad milionem złotych na koncie.
Zaoszczędziliśmy w tym roku na tej zimie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Rzeczywiście takie środki są, ale te środki przeznaczymy na Kolejną akcję zimową dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście i tak na dobrą sprawę, jak powiedziałbym, że te środki są zarezerwowane, nie chcielibyśmy ich w tej, na dzień dzisiejszy w jakiś sposób wykorzystywać.
Zaoszczędzona kwota pozwoli na rozpisanie kolejnych przetargów już w czerwcu.
Założyliśmy sobie, że taki przetarg na akcję zimową dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście, ten przetarg chcielibyśmy rozpisać już w miesiącu czerwcu, z uwagi na to, że dysponujemy w tej chwili zabezpieczonymi środkami finansowymi i tak na dobrą sprawę chcielibyśmy już taki przetarg ogłosić. Kwestia jest jeszcze tylko przygotowania planu akcji zimowej na ten rok dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście z podzieleniem jednego zadania. To jest to zadanie związane z obsługą gminy Stare Bogaczowice, gdzie planujemy podzielić i Czarny Bór, i Stare Bogaczowice jako dwa oddzielne zadania i mam nadzieję, że taki przetarg zostanie ogłoszony w miesiącu czerwcu.
Dzisiaj obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Tańca. Wałbrzyszanie świętowali już w miniony weekend. Dzisiaj przypada Międzynarodowy Dzień Tańca. Święto miłośników tej formy spędzania czasu zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez Komitet Tańca Międzynarodowego Instytutu Teatralnego. dwudziestego dziewiątego kwietnia wybrano na pamiątkę chrztu wielkiego reformatora sztuki tańca, twórcy Europejskiego Teatru Baletowego, francuskiego tancerza i choreografa Jean-Georges'a Noverre. W Wałbrzychu uczczono Międzynarodowy Dzień Tańca dwudniową imprezą, którą poprowadził Michał Skawiński, instruktor w programie Taniec z Gwiazdami.
Wielkie, wielkie brawa dla par ze szkoły tańca Hawana.
Ja myślę, drodzy Państwo, że tu jest taka osoba, która ma dużo wspólnego ze szkołą tańca Hawana. Może
Przyznam szczerze, że organizacja każdego eventu jest dość trudnym przedsięwzięciem. Wiadomo, ciężko jest wszystko przygotować, natomiast jesteśmy profesjonalistami i staramy się zrobić to jak najlepiej. Dzięki temu przyciągamy tutaj publiczność, która przed chwilą zresztą zebrała się dość, dość licznie. Były pokazy dzieci, konkursy, wystąpiła również Szkoła Tańca Hawana. No i przed nami jeszcze dzisiaj będą występy dorosłych par, które już posiadają najwyższą klasę taneczną A i S. Klasa S to już jest klasa mistrzowska, można brać udział w turniejach międzynarodowych i takie też pary ujrzymy dzisiaj koło godziny siedemnastej.
Przez dwa dni liczna publiczność mogła podziwiać popisy zawodowych tancerzy międzynarodowej klasy, a także dopiero rozpoczynające przygodę z tańcem dzieci z Wałbrzyskiej Szkoły Tańca Hawana. Nie zabrakło także miejsca dla wszystkich, którzy chcieli popisać się swoimi tanecznymi umiejętnościami. Najmłodsi milusińscy zgromadzeni w galerii nie kryli swego zachwytu, prezentując swoje umiejętności, nie tylko taneczne.
Mogę poprosić? Dasz mi, oddasz mi? Dziękuję bardzo.
Dla odważnych przygotowano nagrody, między innymi zaproszenie na lekcję tańca.
Super. I co musiałaś zrobić, żeby wygrać taką koszulkę?
Odpowiedzieć na dwa pytania.
Jakie?
Yy, zapomniałam.
Tańczyliśmy ym, salsę. Salsę tańczyliśmy tutaj i y, mieliśmy y, w lewo, w prawo kroki i udało się i niektórzy też dostali dyplomy.
Jeszcze mi się podoba taniec towarzyski.
Brawo.
Wiem, bardzo też tam się chciała uczyć.
Czego byś się chciała uczyć?
Właśnie tam y, salsy i takie te. Już właśnie wygrałam y, bilet darmowy na zajęcia zumby i dyplom.
Fajnie jest, podoba mi się, chciałabym również tańczyć i lubię hip-hop.
Do wspólnej zabawy nieoczekiwanie została zaproszona przedstawicielka telewizji Dami Dorota Łyda-Ćwiklińska, która została porwana do walca angielskiego.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wspaniale, proszę Państwa, pomóżmy im, brawo! Od razu ruszyli. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Trzeba przyznać, że świetnie zorganizowana impreza przyciągnęła do galerii tłumy widzów w każdym wieku.
A my, proszę Państwa, możemy rytmicznie klaskać. Raz, dwa, trzy, cztery.
trzeciego i czwartego maja na ulicach i placach Kamiennej Góry pojawią się wojska różnych formacji, tocząc zacięte potyczki o miasto z użyciem broni ciężkiej. W walki zaangażowanych będzie stu dwudziestu rekonstruktorów.
Po drodze będzie można zobaczyć barwny korowód pojazdów militarnych, drugowojennych. Będą samochody pancerne, dużo samochodów terenowych, motocykle. To wszystko w ruchu ulicznym, drogowym będzie do, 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 do sfotografowania dla pasjonatów historii, a na większych bitwach wchodzimy ze sprzętem ciężkim, będą czołgi, niszczyciele czołgów, no i duża pirotechnika.
W sobotę trzeciego maja przez cały dzień w różnych punktach miasta odbywać będą się liczne inscenizacje. W całym mieście zostaną rozlokowane posterunki obsadzone sprzętem oraz rekonstruktorami. Zaś w niedzielę odbędzie się główna bitwa o skarby. Na kamiennogórskim rynku będzie można na kilkadziesiąt minut przenieść się w czasy drugiej wojny światowej.
Będzie na pewno pojedynek dwóch niszczycieli czołgów z drugiej wojny światowej. Będzie niszczyciel czołgów Hetzer, kaliber działa siedemdziesiąt pięć milimetrów, kontra amerykański, ale w pomocy dla, z Lend-Lease dla Armii Radzieckiej niszczyciel czołgów Su pięćdziesiąt siedem z kalibrem działa pięćdziesiąt siedem milimetrów.
Pantera się zaczyna palić. W tym momencie na przedpole wybiega załoga i obsługa Panzerschrecka. Przechodzą.
Imprezę rozpoczynamy zawodami Nordic Walking. Zapisy zawodników od godziny ósmej, natomiast główna część imprezy rozpocznie się o godzinie czternastej u podnóża Dzikowca. Chciałbym zaznaczyć, że w tym dniu będzie uroczyste otwarcie wieży widokowej na szczycie Dzikowca, a także otwarcie nowej restauracji pod górą Dzikowiec. Kolej linowa będzie czynna od godziny dziewiątej do osiemnastej. W trakcie imprezy będzie wiele dodatkowych imprez dla dzieci, także z pewnością każdy znajdzie coś interesującego dla siebie.
A w miniony weekend, a dokładnie w niedzielę, gitarzyści opanowali wałbrzyski dworzec kolejowy. Przez dwie godziny ćwiczyli przed biciem rekordu Guinnessa we Wrocławiu pierwszego maja. Ćwiczyli między innymi utwór Hey Joe Jimiego Hendrixa. W ostatnią niedzielę na ponad dwie godziny hol Wałbrzyskiego Dworca Miasto zmienił się w muzyczną salę prób. Kilkunastu gitarzystów, od nastolatków po osoby grające na gitarze od dziesięcioleci, doskonaliło swój warsztat pod okiem znakomitego gitarzysty, kompozytora i pedagoga Marka Waszczyńskiego.
Przez cały kwiecień wraz z Leszkiem Cichońskim prowadzili takie zajęcia w wybranych miastach Polski przed próbą bicia gitarowego rekordu Guinnessa.
Nazwaliśmy to kiedyś gitarowym desantem. Jest to przygotowanie do bicia rekordu w graniu na gitarze. Na rynku we Wrocławiu, impreza z jedenastoletnią tradycją. Będziemy grać w tym roku po raz jedenasty utwór Jimi Hendrixa Hey Joe i próbować pobić swój własny rekord z roku dwa tysiące dwunastego, kiedy to zagrało nas na wrocławskim rynku siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden osób. Będziemy ćwiczyć oczywiście hymn festiwalu, czyli utwór Hey Joe, a będziemy też ćwiczyć utwór um, tradycyjny, ale znany z wykonania zespołu The Animals, House of the Rising Sun. Będziemy ćwiczyć zapewne Red House Blues Jimi Hendrixa, spróbujemy ugryźć Smoke on the Water Deep Purple, a yy, momencik, co jeszcze? Wlatuje mi z głowy. Kiedy byłem małym chłopcem Breakoutów.
Jak co roku tysiące gitarzystów z całej Polski, ale także zagranicznych gości spotka się pierwszego maja na wrocławskim rynku, by wspólnie zagrać utwór Jimiego Hendrixa Hey Joe i próbować pobić rekord w liczbie uczestników. Jednak Marek Waszczyński uważa, że od rekordu ważniejsze jest spotkanie i dobra zabawa.
O wiele piękniejszy i radośniejszy dla mnie, prowadzącego zajęcia i pewnie dla organizatorów, dla Leszka Cichońskiego jest sam proces. To jest popularyzowanie grania na gitarze, jest to, jest to przekazywanie ludziom pasji i energii, która się z tym wiąże i, i na tym jesteśmy skupieni.
Do tegorocznego gitarowego desantu włączyła się kolej, udostępniając dworce we Wrocławiu, Krakowie, Warszawie, Katowicach, Gdańsku, Łodzi, Brzegu, Poznaniu i Wałbrzychu. Jest to jeden ze sposobów na otwarcie przestrzeni dworcowej na kulturę.
Jak typowaliśmy dworce, braliśmy pod uwagę to, że były w miarę blisko Wrocławia, aczkolwiek nie tylko. No, chcieliśmy, żeby ożywić te przestrzenie dworcowe trochę, bo dworce są fajną przestrzenią na wydarzenia kulturalne. Dlaczego akurat Wałbrzych akurat tak wybraliśmy w tym roku i nie było tutaj jakiejś takiej, że tak powiem, decydującej, decydującego elementu. Natomiast to, co chcemy robić, to, co robimy w całej Polsce, to otwieramy dworce na kulturę. I właśnie desant gitarowy jest jednym z takich działań kulturalnych, które pozwalają ożywić dworce i pokazać je trochę z innej strony. Czyli nie tylko podróżujemy koleją, ale również czasem spotykamy się na dworcu, czyli dworzec jest takim miejscem spotkań.
Rockowo kończymy dzisiejsze wydanie Teledziennika. Ja dziękuję Państwu za uwagę, a za chwilę w studio Jarosław Buzarewicz, dyrektor Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury, czyli głównego organizatora Ogólnopolskiej Giełdy Kabaretowej. W tym roku wiele zmian, o wszystkim opowie dyrektor w spotkaniu razem ze mną w tym studio. Zachęcam do obejrzenia i wysłuchania.